Siemano gitaro, ja się nazywam Marcel Gitara i dzisiaj sobie jesteśmy na nowym świecie. Ogarnąłem już rzeczy sobie i kopiemy sobie, na pewno coś znajdziemy fajnego. Okej. Oczywiście jestem na nowym świecie, jakby ktoś pytał w komentarzach, to jestem na nowym świecie. Dobra, słuchajcie, to teraz mam tutaj 64 pochodnie. Zapalimy sobie i tutaj oczywiście kopiemy. Opa, sobie, tu pyk, tu pyk. Okej. Tutaj i tu. To będzie taki no krótki odcinek, żebyśmy sobie no po prostu ogarniali tutaj. Takie wprowadzenie do serii. W takim razie bierzemy sobie bruk i podbudowujemy się. Oj. Oj. Zaraz do was wracam, jak tylko się podbuduję. Okej, słuchajcie, jestem już tutaj na górze. Biorę drewno świerkowe. I teraz tak, skrzynię jedną wezmę i jeden piecek. I teraz tak, skrzynię sobie położymy tutaj przy łóżeczku, a piecyk tutaj przy craftingu. To sobie tutaj, ale muszę no oczywiście wziąć no wungiel, ale to skombinujemy sobie już w następnym odcinku. Tutaj, tu i tu, proszę bardzo. Przechodźmy się teraz szybciutko po tej wiosce. Oczywiście się nie możemy zgubić. Aki. Oj. Dobra. Jeżeli wam się podobał taki krótki odcinek, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, dzwoneczek i napiszcie w komentarzu, czy chcecie, czy wam się podoba taki pierwszy filmik początkujący tą serię, czy nie.